Problem, problem. I we say dancing where everybody try. Jamaican say dancing make the world reply. Well, I dance for me yard, they are with Crazy Chris I dance, watch him like on a T V. Everybody do the dance, all Macarena, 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 dance all Macarena. Everybody do the dance, all Macarena, do the dance all Macarena. Everybody do the dance all Macarena, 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 dance all Macarena. Everybody do the dance all Macarena, do the dance all Macarena. Well, this a dance come with security, so don't afraid to do it. Lean to the side, right foot for your sweep. Back for your bend for me, girl, them a tweeting. Bounce forward, kick back your feet. When Betty rocks a dance, everybody want see. Shoulder move and glide to the beat. Elephant ravers, them say this block the streets. Greet a friend and then you repeat. Everybody do the dance, all Macarena, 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 dance all Macarena. Everybody do the dance, all Macarena, do the dance all Macarena. Everybody do the dance all Macarena, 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 dance all Macarena. Everybody do the dance all Macarena, do the dance all Macarena. Out of every dance, Chris and say this dance ya win. This a dance ya shut down the whole of Brooklyn. Watch Roddy Ricch with the dance all swing. Isaiah them same one people, this a sting. Cali Duction a dance them take over the ring. And the new dance they come here with Charlie Chaplin. Watch the one they a dance like him and them a feel down do it and a laughing thing.
Witam Was w drugiej części naszej makaryny dancehallowej. Powtórzmy sobie jeszcze raz nasz refren w dwóch wersjach i zaczniemy uczyć się zwrotki. pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Złącz. Ok. Kończymy sobie na złączonych stopach, wychodzimy do boku, w lewą stronę, krokiem team up. Uginamy kolana, góra-dół, bardzo ważne zbalansowanie w tym kroku na kolanach i wychodzimy lewą nogą w bok, uginając kolana, kolana rozszerzone, otwarte. Wychodzimy do góry na prostych kolanach i na miejscu uginamy znów w dół. Wychodzimy góra, uginamy jak idziemy w bok i prostujemy. Ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, hop, hop. Dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Ok?
Do tego nasze ręce, dłonie wychodzą również góra-dół, tylko że po ciele. Góra, dół, góra, dół. Palce są złączone. W momencie, kiedy uginamy kolana, nasze ręce idą do góry. Raz. Kiedy prostujemy kolana, nasze ręce idą w dół. Raz, hop, dwa, hop, trzy, hop, cztery, hop. Wychodzimy sobie do boku od lewej nogi. Siedem i raz, hop, dwa, hop, trzy, hop, cztery, hop. Ok. Krok team up będzie dwa razy. Lewo, prawo. Ok. Pracujemy rękoma. Jeszcze raz wychodzimy. Raz i dwa, i raz, i dwa, i. Ok. Jeszcze raz, siedem i raz, i dwa, i raz, i dwa, i. Ok. Kolejny krok będzie log on. Log on, ręce, łokcie przy ciele. Chwytamy coś w dłoniach leciutko, uginamy kolana, bioderka wychodzą nam do przodu. I uwaga, prawa noga wychodzi nam po łuku do przodu i wraca z powrotem. Również lewa wychodzi do boku i wracam z powrotem. Kiedy nasza noga wychodzi do przodu, nasze biodro również wychodzi do przodu. Raz. Kiedy wraca, nasze biodra robią koło w tył i wypuszczają lewą nogę do przodu. I wracam z powrotem. Raz, koło, dwa, koło. Raz, koło, dwa, koło. Logon będziemy mieli również dwa razy od prawej nogi i lewej. Siedem i raz i hop, dwa i hop. Ok, powtórzmy jeszcze raz. Team up i logon. Siedem i raz i dwa i trzy i cztery i raz i hop, dwa i hop. Powtarzamy jeszcze raz team up i logon. Siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, to będzie troszeczkę w szybszym tempie. Spróbujmy szybciej. pięć, sześć, siedem i raz i dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Hmm. Dalej krok, prawa ręka, tak jakbyśmy chcieli coś złapać, do przodu Prawa noga wychodzi również do przodu. Przenosimy ciężar ciała na przód, na prawą nogę. Łapiemy coś, wracamy. Lewa, prawa, lewa. Jeszcze raz. Na przód, złap, lewa, prawa, lewa. Jeszcze raz, siedem. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Można lekko naskoczyć na nogę, bądź tylko przenieść ciężar ciała i obrócić się wokół własnej osi. Siedem i raz, dwa, trzy, cztery. Nasze ręce zaciskamy, dłonie w pięści. Lekko unosimy łokcie do góry i nasza klatka pracuje dookoła. Kręcimy klatką w lewą stronę bądź w prawą stronę, kto którą stronę woli. Ok? Powtórzmy jeszcze raz od złapania. Siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolana w tej pozycji są ugięte, bioderka do przodu lub do tyłu lekko i klatka pracuje dookoła. Powtórzmy jeszcze raz od team up. pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, logon, siedem, logon, osiem i raz, dwa, trzy, cztery, logon, siedem, logon, osiem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli mamy dwa razy team up. W lewą stronę, w prawą stronę. Dwa razy logon, prawa noga i lewa noga. Powtórka. Team up dwa razy, znów. Logon dwa razy znów, prawa, lewa i trzy razy obrót, klatka, hop i klatka i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Po tym kroku znów wracamy do naszego refrenu, czyli do naszej makaryny. Od prawej nogi ruszamy refren. Ok, powtórzmy sobie całość, zróbmy sobie refren i zwrotkę. pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Team up. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Złap. Hop. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W przerwie między kolejnym refrenem, czyli zwrotką a refrenem, będzie jeszcze jeden ruch. Ręce wysoko do góry. Odbijamy, paluszki pracują i spuszczamy w dół, w dół, rain, jak deszczyk. Czyli góra, wysoko i do dołu. Lekko bujamy ciało, na prawo, na lewo, kolana są ugięte i mamy bum, hop, hop, hop. I zaczynamy znów nasz refren. Na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku instruktażowym.